Siemano, witamy serdecznie w kolejnym odcinku na naszym wspaniałym kanale.
Witamy.
Kochani, w tym odcinku będzie pieczeń gajowego. Była pieczeń drwala, potem była konserwa drwala, potem był drwal w puszce, potem była zwykła kiełbasa, potem była drobiowa drwala, a teraz przyszedł czas, żeby powtórzyć to samo z gajowym. A więc kiełbasa gajowego już jest, gajowy w słoiku też jest, ale pieczeni gajowego jeszcze nie ma i powstanie właśnie w tym odcinku. Oczywiście, żeby zrobić tą pieczeń, co potrzebujemy?
No oprócz mięsa to jeszcze przyprawę.
Ale mięso. Mięso. Mięso! Tak, dobrze pomyślałaś. Mięso potrzebujemy. I tu mam właśnie takie mięso. Jedyna różnica, która będzie się różniła <laughs> od kiełbasy gajowego, to będzie taka, że tu zamieniamy chudą jedynkę na tłusta łopatka, tłusty boczek, żeby to nie było takie wiórowate, tak? Czy nie tak?
No ja bym polemizowała, no ale...
A czy ja tak się zapytałem się z grzeczności i tak twoje słowo tutaj nie jest ważne.
No to dlaczego się
Tak po prostu siedzisz, no to mówię, zapytam cię coś.
No tłusty boczek się rozpuści, prawda? Pod wpływem temperatury.
Troszkę się rozpuści, ale generalnie chodzi o to, że on doda tej soczystości tej pieczeni. Dlatego, że jakbyś dała samą golonkę chudą, tak jak tam w kiełbasie, i do tego jedynkę też tylko chudą, no to podczas pieczenia w tej pieczeni to by była lipa trochę. Ja to bym zjadł na pewno, ale ogólnie chodzi o to, że ma być, rozumiesz, nie?
Tak, rozumiem.
Tak. Dobrze, że zrozumiałaś, cieszę się bardzo. Coraz więcej zaczynasz rozumieć. Jakie proporcje? Tu mam kilogram, a tu mam pół kilograma. To jest mięso z golonki. Musicie mi uwierzyć, potwierdź moim widzom, że to jest mięso z golonki.
Ale i dlaczego ja mam potwierdzać?
No bo ty to widziałeś, jak ja to trybowałem.
Skąd ja mam wiedzieć?
No pokaż. <laughs> Golonka wytrybowana, nie wiem czy to...
O, teraz było widać.
Kto? A ty się znasz na tym na pewno, nie?
No i teraz widziałam, że to była golonka, no.
Czyli po prostu jest tak, leży tu mięso, ja bym na przykład, chodź na chwilę, co? Jakie to jest mięso? No to z golonki jest.
No gdyby leżało tak, to bym powiedziała, że łopatka.
Widziałem, że trybowałem, to teraz mundrujesz. Nie.
A teraz jak przekręciłeś, to widziałam, że to było z golonki.
I to w ogóle byś się domyśliła, nawet gdybyś nie wiedziała, że to jest z golonki i byś nie widziała, że ja to trybowałem.
Tak.
Aha, jesteś strasznie bystra i wiesz poszczególne części świni, jak się nazywają, tak?
No tak.
Cieszę się bardzo. To trzeba mieć kobietę, co?
<laughs> Jezu.
Kroimy. Jedno i drugie, bo musimy peklować. Peklosolą w ilości 19 gramów na 1 kg. Tak, przy pieczeni będzie peklosól, bo nie będziemy przekraczać tej bezpiecznej temperatury. Jakiej? Zaraz cię sprawdzę tutaj. Jaka temperatura jest bezpieczna?
No, 130 stopni, a co ty mnie sprawdzasz? Ty mnie nie musisz sprawdzać.
Ty mnie zaskakujesz.
Ja ciebie zaraz to zacznę sprawdzać.
Coraz... A jak ty chcesz mnie sprawdzić?
No.
A czego jesteś ciekawa?
I się wyda.
Sprawdź. No.
Nie, ja wszystko wiem, to ja nie muszę się już ciebie o nic pytać.
No widzisz, nie ma takiej rzeczy, wiesz, rozumiesz, nie?
Znaczy nie ma takiej rzeczy, o którą chciałabym cię zapytać.
O, tutaj jest, słuchaj, ja robiłem 19 lat w GS-ach. Oczywiście peklować będziemy osobno, dlatego że golonka będzie, jakby nie patrzeć, mielona trochę drobniej niż boczek, niż łopatka. A nie pokazywałem, co ja tu mam. Dobra, to będzie jedno. Tu mam tak, kawałek boczku, widzisz, bez skóry.
Mhm.
Widzisz, że to boczek? Ty na pewno widzisz.
No też, bo wyciągałeś takie chyba jakieś najgorsze.
No boczek, po prostu boczek. Boczek, po prostu.
Po prostu boczek.
Po prostu boczek.
No, powiedzmy, że wygląda jak boczek.
Ładny boczek, jak to boczuś jest. No, powiedzmy. Powiedzmy, robi wielką różnicę.
No bo
Będziemy też to kroić na takie kawałeczki, jak tam były. Tylko na razie tego nie będziemy dorzucać. Tam, bo musimy najpierw jedno wymieszać. Pod boczek. Dokładnie pod boczek. <laughs> Jak sama nazwa mówi. I będziemy to...
weź to z boczku, połóż.
Bez bukana nos zdejmą. Film znaczy się.
No, w sensie z boku połóż.
No tak, ja to wiem akurat, ale moi widzowie kochani nie wiedzą.
Powiedziałam zdrobniale. Wiedzą, bo ty masz mądrych widzów.
Najlepsze to są te komentarze, nie? Jak komentują niektóre osoby ciebie, nie?
No, ucisz tą babę.
3/4 filmu to rozmowa o niczym. Dobrze, super, świetnie, cudownie.
Jak to o niczym? No przecież my ważne tematy poruszamy.
No oczywiście, że ważny temat. Ja tu na przykład teraz uczyłem rozbioru mojej żony. Ona umie, umie rozbierać, no. Świnia. <laughs>
Właśnie chyba pokazałam nasz ten.
Co? Co pokazałaś? Powiedz mi.
To wszystko, co wystawiłam z łazienki z powodu awarii.
Tak, pralkę se kupili. <laughs> Dzisiaj przyjedzie.
Tam to
Ale powiem wam, jak już się nawinął temat pralki, kiedyś takimi pralkami to ja przez okno rzucałem. A teraz wystawiłem tą starą i nie wiem, jak ja wstanę od...
wystawił jedną na zewnątrz i dwa tygodnie musi leżeć.
Nie, leżeć.
To, że ty ją wystawiłeś, to jeszcze pół biedy. Ja się zastanawiam, jak ty tą drugą na górę zaniesiesz.
Nie przypominaj mi. 19 gramów na kilogram, czyli jeśli tu jest pół kilograma łopatki, to będzie co?
9,5 grama peklosoli na te pół kilograma. To sobie rozbełtam za chwilę. Najpierw sobie tu przygotuję te 9,5 kilograma, nie kilograma, o 11,5. Ja to jeszcze chwilę, to ja już nie będę wagi w ogóle potrzebował. Wiesz o tym, nie? O, widziałaś? Przesypujemy tu do tej goleni. A dlaczego ty siedzisz tak bez ruchu? Byś do miski zajrzała tutaj na przykład.
No zajrzę, jak wszystko zrobisz. A co mam tam teraz pokazać?
Ale ja pomieszam, bo ja muszę pokazać. Patrz, tu mieszamy, zobacz. Zobacz. Otaczamy, żeby każdy kawałeczek był otoczony. O, tu na przykład gdzieś powiedzmy jest wymieszane. Pokazujesz to?
No.
Dokładnie? Moje owłosione ręce?
Nie.
Niedokładnie pokazujesz. Dobra, tu mamy golonkę w różku. Teraz przekładamy. Nie wiem, jak ty siedzisz. Nie mogę się ruszyć w ogóle. Tutaj łopata z boczusiem, wróżek następny. Nie możemy tego... Nic się nie stanie, jak tam kawałek oczywiście się nam gdzieś zawieruszy. Ale najlepiej, żeby to było tak dość znacznie oddzielone. I teraz tak, deseczkę za chwilę umyjesz, widzę, że się już nie możesz doczekać, aż nogami przerabiasz. Stawiamy naczynko, 19 gramów peklosoli na to mięsiwo, co przed chwilą Wam pokazałem. No patrz, prawie, prawie. Patrz.
Ależ ty jesteś po prostu genialny.
Kurczę. To nie widziałaś? No pewnie. Zanim wsypię tą sól, peklosól znaczy się, to muszę Wam pokazać jeszcze raz tą przyprawę do tej pieczeni. Kochani, bez tego Wam nie wyjdzie. To musi być to. Receptury, inaczej, receptura, jakie przyprawy są w tej przyprawie, jest napisane na etykiecie, ale jeśli chodzi o gramaturę, nie proście, nie gniewajcie się, ale nie po to tyle mięsa zmarnowałem i ogólnie tyle czasu poświęciłem, noce zarywałem, powiedz jak było.
A skąd ja mam wiedzieć, jak ja spałam?
Spałem, właśnie. Tak właśnie ona robi, ta moja kobieta. Ja tu haruję nocami, wymyślam coś, żeby wam, kochani widzowie, jakby to powiedzieć, zaoferować jakieś nowości, a ona coś śpi. 24 godziny odstawiamy do peklowania. Po 24 godzinach będziemy to mielić i przyprawa, dosypujemy przyprawę, mieszamy foremki, pieczemy. Taki to właśnie jest ten gajowy, więc do jutra.
I już?
Już, już.
Mów kiedy. Jakbym był obnażony.
<laughs> No raczej się tak nie zdarza, żebyś do filmu się obnażał.
Dzieciaki w szkole to chodzimy nago, powiedz prawdę. <laughs> Ale to pachnie, o jest. Odmierzę sobie od razu potrzebną ilość na 1,5 kg. Nie ukrywam, że sobie to wyliczyłem chwilę wcześniej, wyszło mi 16,5 grama. Przetrzepałem paczkę, widziałeś, przetrzepałem?
Tak, widziałam, jak trzepałaś.
Dobrze. O. <laughs> Cicho, głupio.
No ale ja mówię o paczce z przyprawą, ja nie wiem, o czym ty w ogóle.
No tak, ja też tak mówię. Ja nie wiem, o czym ty pomyślałaś.
No ja o paczce z przyprawą.
16,5 grama sobie odmierzamy. Ja wiem, to jest całości. Poczekaj. Patrz. Idealnie, delikatnie. Idealnie. 16,5 grama. I teraz sobie to odstawię na bok, wyłączę bateryjkę. Tu mam foremki, każda inna. Ja nie wiem, co ty nakupowałaś. Każda.
Nie jak każda inna. No jest każda inna z tego powodu, że zawsze jak się je kupuje, to one są pakowane po 3, 4, 5 i użyjesz na przykład dwie i jedna została.
No nie widać? Jedna taka, jedna taka. Nie było więcej? Specjalnie to zrobiłaś. Specjalnie to zrobiłaś, ja wiem, co mówię.
Mhm.
Nie musisz mi mówić, bo ja wiem, co ja mówię.
Tak.
Tak.
Mhm.
Golonka na 10 mm. Takie też sitko jest założone. A reszta, czyli ta łopatka z boczkiem na szarpaku, czyli tak czy siak będą to duże kawałki i jedne i drugie, a te tłustsze będą większe, czyli będzie to wyglądało tak jak tam właśnie na tym zdjęciu na miniaturce, lepiej.
Dlaczego?
To dlaczego?
Dlaczego uważasz, że będzie lepiej? Ja mam to wszystko tak. No mielonka to jest mielonka, czy tam jak to się tam nazywa?
Pieczeń, widzisz, nawet nie wiesz, jak ty w ogóle nagrywasz, nie wiesz co nagrywasz.
Pieczeń. No pieczeń to pieczeń to jest pieczeń, a nie duże kawałki.
Tak, ale nie zrobić też, że nie można zrobić sieczki, bo jakbyś to teraz zrobiła tak, że na drobno na przykład wszystko, to by to nie było tak, jak być powinno. Muszę ci po prostu to wytłumaczyć. Kiedyś musimy siąść po tym, ale takie warsztaty, poczekaj, poczekaj.
Nie, różnica jest po prostu taka, że ja nie lubię tych, znaczy i tak nie będę tego jadła, bo ty wszystko zjesz, ale no te
Nie zmarnuję się, martw się, się nie zmarnuję. Słuchaj, poczekaj, chciałem ważną rzecz powiedzieć. Możemy kiedyś wieczorem siąść, godzinkę, dwie i tam potłumaczę ci parę.
godzinkę, dwie. Boże.
I słuchaj, i ci wytłumaczę najważniejsze kwestie. Ja za godzinę dużo nie biorę. Warsztaty nie są takie drogie. To będziesz nazywał <laughs> warsztaty. Warsztatami. I cię podszkolę z niektórych rzeczy. Ja wiem, że dużo potrafisz.
Nie stać mnie na ciebie.
<laughs> Goloneczka. Pięknie, pięknie.
O. I potem zmieniamy sito i łogień z resztą. Dobra. Szarpaczek założony. Jedziemy z boczusiem, z łopatusią. Ale zmiękam fajnie, co?
Ty to jesteś.
Po tym... Co?
Ty to jesteś po prostu.
Pewnie, a co myślałeś? Po tym procesie będziemy to mieszać. Wody nie dodajemy, tylko tą przyprawę do kiełbasy gajowego i foremki. Ale pachnie, o jest, o jest. Czujesz ten zapach?
Nie. No mam kata, nie czuję.
Ktoś by powiedziała, że czuje. Nawet jak nie czuje.
No ale ja nie będę tutaj nikogo okłamywać.
No dobra, dobra, już daj spokój.
Po prostu mnie nie pytaj, jak boisz się mojej odpowiedzi.
Patrz. Z golonką jest taka różnica, że mięcho z golonki nam się strasznie klei i ten klej właśnie spowoduje to, że to, co nam się wytopi, tego mięsiwa, to się nam przemieni w piękną galaretkę.
A, myślałam, że wino.
Wino. Boże. Martwię się naprawdę czasami. Ja już to wspomniałem kiedyś u ciebie.
Dlaczego? Dlaczego?
Co?
Dlaczego?
No wino?
No, że się przemieni.
Skąd ci się to wzięło?
No tak jakoś.
Święta Marta.
No.
No, Marta grzechu warta.
No.
No, no. Uklepujemy, żeby nie było pustych miejsc.
Boże, to będziesz po kawałeczku.
Będę po kawałeczku uklepywał.
Już ci kiedyś coś o tym powiedziałam, a potem jak się kroi, to zostają takie łączenia.
Nie. Teraz zrobię, nie będzie łączeń, bo ja to pięknie skleję.
Nie skleisz.
Zmontuję to wspaniale, cudownie, tylko nie wiem czy... Aha, jeszcze trzecia taka malutka foremeczka jest rezerwowa w razie czego. Dobrze to ująłem.
A to ci nie pożyczę, bo to syna do lasagne.
Tamta? Nie, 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 nie ta, ta całkiem malutka.
No to jest właśnie do lasagne. Ostatnio w tym...
A przecież ja miałem taką malutką kiedyś, co robiłem ten.
No tak, i ja w tym robiłam potem lasagne dzieciom.
Czyli to ty mi wzięłaś, a nie ja tobie.
Nie, no ja kupiłam przecież te foremki, nie ty.
Ale ja to zleciłem.
Czyli ty mi po prostu wziąłeś do nagrywania filmu, a...
Nie, nie. Poczekaj, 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 poczekaj. Coś tu mi nie gra.
No.
Ja coś zleciłem.
Zlecić to ty se możesz, wiesz.
Ja coś zleciłem, więc to jest moje. Co je moje, to je moje, a co je twoje, to je moje. <laughs> Jak to było? Jakoś chyba tak ten Pyzdra powiedział w tym Janosiku, co?
Że co? Jeszcze raz powiedz.
Co je moje, to je moje. Nie, co je twoje, to je moje, a co je moje, to je moje.
Mhm.
To tak to było chyba jakoś. Pięknie wygląda. Jak pachnie, naprawdę elegancko. Ciekawy jestem tego gajowego, pieczeni gajowego, bo jednak Bajunia na razie. Dobra, na razie tak zostawimy to i sobie od razu do drugiej foremeczki. Moi kochani widzowie. Weź tam coś, jakiś kawał, powiedz coś, będzie raźniej.
No w kawałach to ty jesteś dobry. Ty byś, jak się nazywał?
Ja jestem kawałek dobry, oczywiście.
Mówiłam jeszcze raz, Karol Strasburger, tak? Ten pan od tych sucharów.
Tak, Karol Strasburger, no z familiady ten.
Mhm.
Mhm.
No to ty jesteś lepszy od niego, jeśli chodzi o dowcipy.
Widzisz, zawsze mówi, że jestem, wiesz co mówisz, nie? Nie będziemy tego gadać. Nie mów, nie mów.
Co mówię? Przysuń trochę tą miskę do tej foremki.
To ty się przysuń, bo ja sobie robię...
Ale nie do mnie, tylko miskę do foremki.
A, miskę do foremki. Nie wiadomo, o co ci chodzi. Złośnico ty.
Ja nie jestem złośnica.
Nie, ja jestem złośnicą.
No ty jesteś.
Tak, właśnie tak jak powiedziałaś.
To w minucie się odpalasz.
Aż w minucie?
Tak.
W sekundzie. W sekundzie. Pięknie to zrobiłem, no powiedz tak szczerze. Nie będziemy tych pełnych ładować. Fajnie, że tak się ułożyło, że będą dwie takie, powiedzmy, niezupełnie pełne.
A to już nie masz więcej mięsa?
Mam jeszcze trochę, ale chodzi o to, że teraz to tylko tak rozdzielę sobie jeszcze tą resztówkę na te dwie.
Tam z tamtej strony włóż.
Której? Tu?
Mhm.
Proszę, robię to specjalnie dla ciebie. A ty zawsze włóż tutaj, włóż z tamtej strony. Ja nie wiem. Dziwnie to brzmi, jak ty tak mówisz, ci powiem. Naprawdę. Nie boisz się o to, że tak mówisz?
O co?
Że na przykład kanał nam zablokują przez twoje gadanie takie.
No. Jakie?
No właśnie takie. Jedno ci tylko na myśli.
Chyba tobie.
To tak chrumkasz.
Boże.
Chrumkłaś tak.
Nawet nie pomyślałam.
Ta, dobra, dobra. Nie pomyślałaś ty. Ja dobrze wiem, to żeś tam sobie pomyślała. Pięknie to uformowałem, no bo jest tak prawda.
Prawda, no.
Kochani, 130 stopni w naszym piekarniczku wspaniałym. Pieczemy to, Boże, godzina, godzina 20, ale to zależy od piekarnika naprawdę. W naszym, ja mówię o naszym piekarniku. Na koniec można chwilę sobie podnieść tego, włączyć tą funkcję grilla, czyli z góry te spirale, żeby nam się fajnie lekko przyrumieniło. I w sumie chyba już, co?
Tak.
Tak wygląda pieczeń gajowego. Wygląda dobrze, duże kawały, tak jak miało być. Do piekarnika 130 stopni i pieczemy.
Próba numer 2. Te kilka sekund wcześniej, co kroiłem tą pieczeń, tą właśnie, to dokładnie jest widać, że się nie dopiekła i musieliśmy...
Ty to wszystko popsujesz.
Co do popsucia, to za chwilę poruszę ten temat. Jakiś czas temu... Gdzie ty jechałaś? Wyjmij chleb, bo się piecze. Wyjąłem, a dół został, czyli spód od tego chleba się nie dopiekł. Oczywiście było na mnie, źle zrobiłem i tak dalej. Jak zwykle żona, wiadomo, zawsze jest, nie? Kobieta zresztą, za każdym razem ma rację. Okej, dobra, tak było, że przyjąłem na klatę, nie?
No tak.
Tak. I teraz była kolej na te pieczenie. Poprzednie, które robiłem, czyli pieczeń drwala, wszystko było ok. A tu godzina czasu w 130 stopniach, na koniec funkcja grill. Wyglądało ładnie, tak jak tam właśnie widzieliście na tym kilkusekundowym filmiku. Przekroiłem i co? I niedopieczony spód. I co, ja to popsułem?
No tak, ty popsułeś wtedy, jak ten chleb się piekł.
Ty popsułaś piekarnik, specjalnie coś zrobiłaś, to nie jest stary piekarnik jeszcze, są starsze.
Dopuścić cię do kuchni i od razu popsute. To ty popsułeś przy tym chlebie.
Popsute. Co popsułem?
No piekarnik.
Włączyłaś piekarnik, zostawiłaś i ja musiałem go wyjąć tylko.
A ty go wyłączyłeś i popsułeś tym wyłączeniem.
Tylko.
I jeszcze chleb rozwaliłeś.
Jezu, i nadal mi to wmawia. A to też popsułem teraz?
No tak, no bo już jak popsułeś przy chlebie, to już teraz to już się nie działa.
<laughs> Ciągiem idzie teraz. Wszystko będzie teraz psuło się w tym piekarniku.
Teraz już wszystko będzie niedopieczone.
Masakra. I tak, to w całości sobie zdejmiemy tu na boczek. Pokaż przekrojone. Musiałem, oczywiście ten plastereczek, który zjadłem, bo ukroiłem plastereczek i ja mogę surowiznę zjeść, także mi to w niczym nie przeszkadzało.
No właśnie.
No właśnie. I ja tylko mam nadzieję, że teraz się dopiekło. Siedziało jeszcze raz tyle praktycznie. Wyciągamy teraz te połóweczki. W sumie jedną można wyciągnąć, nie? Galaretka bajuniowata. Kurcz, lata jak... Widać?
Widać.
Galaretkę? Nie wiem, jak tu widać, bo te żarówki nawymieniałem, to teraz
Widać, widać. No teraz właśnie słabo jakoś tak, nie podoba mi się to. A jak się wszystko zapali, to mrygasz.
zaświeci, nie zapali. Jeszcze to tak tłumaczysz, jakby ze wsi była.
Włączę, przepraszam.
No. Ładnie wygląda? Powiedz. Ładnie, nie?
Tak szczerze, to ten smalec się wytopił niepotrzebnie.
No smalec ja lubię, smalczyk. I odkroję.
Chwila prawdy, surowe czy...
No teraz już... Nie, teraz jest dobrze. Dadam. I co powiesz na tego gajowego, gotowego?
Nic tu nie widać.
A co, nie widać? Bo co? Bo światło tak pada?
No.
Przysuń się ładnie tutaj, przybliż moim widzom.
Już nie muszę, bo to jest już wystarczająco.
Umiesz w ogóle tym telefonem się posługiwać? Ty to Nokia 3310, to wiesz jak to jest, nie?
Umiem, umiem. Mam taki sam, to wiem jak działa.
Ja. <laughs> Ale pachnie. No co, smakuje, no to ja jeszcze jadłem surowiznę, to wiem jak smakuje, ale zjem specjalnie dla was, moi kochani widzowie.
No może takie dopieczone ma inny smak. Może dopieczone ma inny smak.
To jest znak z tą kuchenką, wiesz jaki?
No.
Trzeba wreszcie. Nie?
Tylko szkoda, że 2 dni wcześniej się nie skapnęliśmy, że tego nie robiłeś.
Bo?
Bo mielibyśmy zniżkę na drugi sprzęt, bo nam się...
30%.
Tak. No a teraz już nie działa.
Faktycznie, ty.
No a nie wiedzieliśmy wtedy.
No. Pyszna sprawa. Musicie kontrolować to, bo to zależy od kuchni. Nasza to... Nie?
Tak, niestety. Popsułeś i już teraz nic się nie zrobi.
Popsułem, no. Istotna rzecz. 130 stopni, nie więcej. Przez czas. To zależy od piekarnika.
Połknij najpierw.
Też mówisz z pełną buzią. Też mówię połknij najpierw. A ty mówisz.
No.
O, i się po nosie drapie.
No bo już alergia mnie bierze na ciebie, jak już się
Wybiłaś mnie z rytmu, a jaka ładna galaretka. Pyszna. Smakuje zupełnie inaczej niż gajowy, naprawdę. Polecam, zróbcie sobie gajowego w tej wersji. Zobaczycie, że to nie jest drwal, to jest jednak coś innego. Tylko zmieńcie to mięso, tak jak ja tam wam po kolei pokazałem. Wygląda to pięknie, smakuje pięknie, tylko dobrze to trzeba dopiec i nic więcej nie potrzeba. Gajowy wspaniały, cudowny, fantastyczny. Polecam raz jeszcze. Kochani, jeśli film się podobał, łapa w górę i komentarz zostaw po sobie, drogi widzu, droga widzko, żebyśmy wiedzieli, że tu byliście.
Tak.
Przysnąłeś?
Nie, myślę sobie, że...
Co robisz?
Nie, myślę sobie o tej przyprawie właśnie, że fajna, bo z takiej jednej paczki możesz sobie i kiełbasy zrobić, i słoiki, i pieczeń jeszcze.
Tak. I słoiki. O tak, o to też chodzi, że to jest taka uniwersalna rzecz. Do tego, jak nie do tego, to do tamtego, a jak nie do tamtego, to do tamtego. I to właśnie tą przyprawę, jak i wiele, wiele innych rzeczy niezbędnych do wyrobów domowych kupicie w sklepie właśnie tym, czyli Jelux Polska. Link macie w opisie, kod rabatowy Kostrzewski 10 pisany drukowanymi również macie w opisie pod tym filmem. Wystarczy wejść, kliknąć i znaleźć przyprawę gajowego i kupić. A z kodem jeszcze macie 10% taniej.
Kochani, nasze social media, grupa na Facebooku. Widać mnie?
Widać.
Ale tak dobrze, czy?
Dobrze. Jeszcze ta przyprawa jest teraz w Big Bagu, nie? Świątecznym cały czas.
No ale Big Bag miał być przy kolejnym filmie pokazany. Ja na grupie u siebie pokazałem taką wielkanocną paczkę. Tam jest kilka przypraw, nici, jelita, wykałaczki takie specjalne do zawiązywania kiełbas. Pieprz mi trafił. Skąd ten pieprz jest brany, to ja nie wiem. Masakra. O Jezu. Ten Big Bag, czyli ten zestaw świąteczny też macie jeszcze do, nie wiem tam ile czasu to będzie trwało, ale jeszcze tam trochę jest tych, no później nie będzie, bo to jest wielkanocny zestaw, czyli do kiełbasy białej jest przyprawa.
Do świąt. Później nie będzie, bo to jest wielkanocny.
Polecamy. Kochani, nasze social media, grupa na Facebooku Swojskie Gotowanie i Wędzenie. Zapraszamy. TikTok Swojskie Gotowanie, Instagram Swojskie Gotowanie. Sklep internetowy swojskie gotowanie i wędzenie.pl również zapraszamy serdecznie. Jeśli chodzi o pieczeń gajowego, naprawdę rewelacja. Myślę, że wygląda pięknie, co?
Bardzo.
Bardzo ładnie wygląda. Smakuje inaczej niż drwal. Polecamy. Pozdrawiamy. Cześć.